Wisłą nad Wisłą szeroką murarzy rozkwarzył się śpiew.
Wasz Bzyk, a obok mnie wasz Tomek Urynowicz. Na początku chciałem zacytować, zacytować klasyka. Сегодня праздник i wiesna. Ja słyszę śmiech i gałasa. I te, i te gałasa to zespół Aston Martini, który uciekł z Krakowa do Nowej Huty. Uciekł z Krakowa do Nowej Huty, żeby w Nowej Hucie znaleźć miejsce do tego, aby tworzyć, żeby rodziła się prawdziwa sztuka. Trafili do mnie i są w trakcie nagrywania swojej pierwszej debiutanckiej płyty. Panowie, jak ucieczka z Krakowa do Nowej Huty?
To trwa jakieś pół godziny tramwajem przy, przy obecnym.
No ale przed jakimi prześladowaniami uciekaliście?
Przed czym uciekaliście, że okupujecie naszą ławkę, a ja i pan Tomek musimy stać nad wami.
Jesteśmy już w poważnym wieku.
Tak, tak, jesteśmy w poważnym wieku i...
Tych czterech muzyków ma dwa razy mniej lat niż my obaj.
Tak?
Tak.
Strasznie starzy jesteśmy. No ale jakby całkiem poważnie. Panowie, co was sprowadziło do Nowej Huty?
Chyba przesycenie, nie? Przesycenie miasta Krakowa, Krakowa, nie wiem, muzyką, kulturą i sztuką. A, no i to jest jakby na tyle gruby mur, że ciężko się przez niego przebić.
Zwłaszcza ludziom jakby z zewnątrz, tak jak my.
A
Tu jest, jest jeszcze o tyle utrudnienia. Kraków inwestuje dużo w kulturę, ale to w zupełnie inną kulturę tutaj. Na pieniądze dla reżyserów włoskich e, e, oper barokowych się znajdą, natomiast, natomiast na, na działalność jakiejś kultury undergroundowej to miasto celuje chyba, celuje chyba w trochę co innego po prostu i tutaj jest zdecydowanie więcej przestrzeni
niekoniecznie.
Ale to chyba jest zaprzeczenie idei kultury undergroundowej, żeby tak wspierać, nie?
twórczej niż
To powinna właśnie być biedna i niewspierana, tak?
Czy...
nie wspierana może i powinna być, natomiast jak z jakichś powodów w Poznaniu czy Wrocławiu wygląda to trochę lepiej niż tutaj. Właśnie tutaj jest.
No, bo to może już wtedy nie jest kultura undergroundowa.
Panie, panie Tomku, kulturę wspierać trzeba. To jest tak, jak za chwilę będziemy mieli te pisklaczki, które zapewne wyszły z inkubatora. I ten inkubator
No może z jaja, tak no, najnormalniej w świecie.
z jaja też, bo jajo inkubator.
Aha, nie, w jaju w inkubatorze, tak.
I teraz chodzi o to, żeby stworzyć taki inkubator. I teraz ten inkubator znajduje się gdzie?
W nowej?
W Hucie. Dlatego to są muzycy z inkubatora e, studia, e, które znajduje się w podziemiach Teatru Łaźnia Nowa.
Ciekawe, kto je prowadzi to studio.
Prowadzą je ludzie, którzy obsługują inkubator. I teraz fachowcy, którzy znają się na inkubatorach.
Fachowcy.
I teraz w Nowej Hucie, nie wiem czy wiesz, zaczyna powoli powstawać scena alternatywna. Coraz więcej, podejrzewam, będzie tutaj ściągało zespołów, które będą tutaj grały, tworzyły, nagrywały i tak dalej.
Ym. Nie, ja nie mam nic przeciwko, ja się z tego powodu bardzo cieszę, tylko ja chciałbym się naszych Beatlesów zapytać, A nie, nie o to, który to jest John, a który Paul, tylko jak to jest, że, że co, że Nowa Huta to taka pustynia i wy będziecie tutaj takie muzyczne kwiaty na niej sadzić, tak? To o to chodzi?
Nawet nie chodzi o pustynię, chodzi o to, jakby, że w, nie, nie trafiliśmy po prostu przez okres naszej działalności w Krakowie.
Nie, to... Gramy jakby w Krakowie trzeci rok i, i
No,
Mhm.
przez dwa lata jakby nie otwierała się szansa e, na zaistnienie w Krakowie i poznaliśmy oto tu pana Bzyka, który jest z Nowej Huty i prawda,
Który obsługuje inkubator.
Czterech lat.
jakby, jakby nie znając nam, nas, zaufał nam, wziął nas i robi nam płyty i to jest no jakby duże value dla, dla Nowej Huty, prawda?
Że on wam robi.
<laughs>
to jest wartość dodana i dla nas, i dla Huty.
I dla Huty, tak myślimy.
No my się, my się bardzo z tego powodu jako Nowa Huta cieszymy, że mamy artystów i że Bzyk dobrze robi innym artystom. I w ogóle, i w ogóle.
To, panie Tomku, to było tendencyjne, muszę opuścić plan.
W podziemiach Łaźni Nowej.
Teraz, cytując innego klasyka, udowodnię, że artystom wolno więcej.
Nie, poważnie, wracaj.
No wracam, wracam.
Żarty, żar, żarty żartami, ale to, to, chyba, to, chyba, to chyba dobrze świadczy o Nowej Hucie, o tym, że jesteśmy otwarci na, na, na
Klasyk nie wrócił.
No właśnie, właśnie ta otwartość.
różne na, na, na różne nowe pomysły i nowe trendy, bo żaden z was nie jest, nie mieszka już w Nowej Hucie, prawda?
Nie.
Nie.
A skąd jesteście? Rodem tak zwanym?
My z Kamilem jesteśmy ze Śląska.
No właśnie jesteśmy...
Nasz nieobecny perkusista jest ze Słowacji.
Ślązoki.
Kuba jest z Myślenic, a Michał jest z Mazowsza.
No proszę, z Mazowsza.
Także,
Ludzie z Mazowsza, ze Śląska.
także podobnie jak pięćdziesiąt lat temu Huta tworzyła się przez ludzi przyjezdnych.
Oczywiście, tak teraz wy na nowo tworzycie Nową Hutę i bardzo dobrze, bo ja cały czas mówię, że Nowa Huta się ciągle buduje i wy jesteście kolejnym pewnie, macie szansę być kolejnym pokoleniem przodowników nowohuckich na odcinku pracy twórczej.
Słuchaj, i to jest, i to jest to słowo, które słyszeliśmy jakieś dwadzieścia minut temu. Gentryfikacja.
E, tak, nie pamiętam co z tym.
Tak. Chłopaki gentryfikują podziemia Teatru Łaźnia Nowa.
Dobrze, ale to są wasze osobiste wątki i ja bym nie chciał tutaj tego poruszać.
<laughs>
E, tak czy siak, drodzy Beatlesi, wydajecie płytę, no ale co, no, zrobicie płytę i pewnie uciekniecie w świat. Czy będziecie się chcieli na dłużej tutaj zakorzenić?
Póki co się raczej nigdzie nie wybieramy, także
Nie wybieramy się, tak. Mamy podpisaną umowę na mieszkanie, co prawda nie tutaj na Nowej Hucie, ale współpraca muzyczna jakby będzie się rozwijała na Nowej Hucie. Mam nadzieję z Bzykiem
No ale...
No tak.
i...
Ale wróć, jak nie na Nowej Hucie? To znaczy, że...
Czy nie mieszkamy na Nowej Hucie?
Czy my, my nie mieszkamy na Nowej Hucie, natomiast
W Nowej Hucie.
W Nowej Hucie.
w Nowej Hucie.
No tak, Ślązaki. Szanowni Państwo, Ławka po raz kolejny jest forum myśli. Tym razem promujemy młodych artystów, którzy przyjechali do Nowej Huty, tutaj szukać szczęścia, tutaj się rozwijać. Mam nadzieję, że to jest ich pierwszy krok w chmury i to będzie kiedyś bardzo znana polska kapela rockowa. Czy wiecie, kto to jest Bruce Springsteen, panowie?
wiemy, kto to jest Bruce Springsteen
Wiemy.
Dobrze.
doskonale.
Wiedzą, kto to jest Bruce Springsteen, więc wróżę im dużą przyszłość.
Ja, ja natomiast jeszcze chciałem, ja wiem, kto to jest na przykład Bruce Lee.
Wszystkiego dobrego.
<laughs>
No tak. Posadzeni.
Posadzeni.
O nowej to hucie są słowa. I taka jest prosta, i taka jest piękna, i nowa jak huta jest nowa.